Jedną z pierwszych rzeczy, jaką powinniśmy zrobić w konfiguracji szkoły w pakiecie Office trzysta sześćdziesiąt pięć, jest włączenie aplikacji Teams, jeżeli oczywiście zamierzamy z niej korzystać. Dlaczego trzeba tak zrobić? Jestem teraz zalogowany jako uczeń i próbuję wejść do Teamsów. I dostaję taki komunikat, który mówi o tym, że, no, że Teamsy nie zostały włączone. Jak te Teamsy można włączyć? Przechodzę na konto administratora. Jestem już zalogowany. Mam ikonkę administracja. Wchodzę w nią. I na głównej stronie administracji widzę taki napis: włącz aplikację Teams dla uczniów lub studentów. Klikam w to i mam takie okienko, które pokazuje, że ta aplikacja jest domyślnie włączona dla nauczycieli, ale nie dla uczniów. Klikam, zapisz zmiany i gotowe.